Dzień dobry, nazywam się Katarzyna Janicka, jestem liderką Szlachetnej Paczki na terenie Pińczów. Szlachetna Paczka jest to ogólnopolska akcja polegająca na pomocy najbiedniejszym rodzinom z naszej okolicy.
Od ilu cykli, od ilu lat trwa Szlachetna Paczka w Pińczowie?
Szlachetna Paczka w Pińczowie trwa 10 lat.
Proszę powiedzieć, skąd wolontariusze się biorą, jak mogą zostać wolontariuszami, żeby tutaj pomóc, uczestniczyć tutaj w pakowaniu tych paczek?
Wolontariuszem tak naprawdę może zostać każdy, zarówno instytucja, jak i osoby prywatne. Natomiast jeśli chodzi o osoby do 16 roku życia, również mogą brać udział, wtedy potrzebna jest zgoda rodzica. Natomiast reszta osób to tak naprawdę nasi stali wolontariusze, którzy pracują tutaj z nami od lat.
A skąd można się dowiedzieć, gdzie zaczerpnąć informacji, jak zostać wolontariuszem Szlachetnej Paczki?
Mamy stronę internetową www.szlachetnapaczka.pl, na którą wystarczy się zalogować i tam wysyła się formularz zgłoszeniowy, jeśli ktoś chce zostać wolontariuszem. Wtedy do mnie, jako do lidera, dociera taka informacja, że ktoś się zgłosił i ja kontaktuję się z tą osobą, pokrótce informuję ją, na czym to wszystko polega, przeprowadzam szkolenie i można zaczynać działać.
A proszę powiedzieć, jak wygląda zbieranie darów, jak z darczyńcami jest? Czy to są firmy, czy to są osoby prywatne? Jak wygląda ta sprawa?
Darczyńcą zarówno tak jak i wolontariuszem może zostać każdy. Zarówno są to firmy, jak i osoby prywatne. Jeśli ktoś chce zostać wolontariuszem, musi wejść na stronę Szlachetnej Paczki, tam wybrać sobie teren, czyli taki obszar, na którym chciałby pomóc i przedstawione są wszystkie potrzebujące rodziny na danym terenie. Darczyńca czyta sobie opisy tych wszystkich rodzin i wybiera jedną, dwie rodziny, którym po prostu chciałby pomóc, ponieważ historia go ujmie. I wtedy taki darczyńca musi zapewnić trzy kluczowe potrzeby, które są wypisane właśnie tam na stronie Szlachetnej Paczki. Taki darczyńca kontaktuje się z naszym wolontariuszem odpowiedzialnym za pomoc rodzinie i wspólnie kontaktując się ustalają szczegóły dotyczące pomocy. Kiedy paczki zostaną zakupione, zostają dostarczane tutaj do naszego magazynu Skąd zostają przetransportowane przez nas jako wolontariuszy do potrzebującej rodziny.
A magazyn oczywiście się mieści w Ochotniczej Straży Pożarnej w Pińczowie i zawsze od lat tutaj był, tak?
Tak, zgadza się. Nasz magazyn jest stały od 10 lat, znajduje się w tym samym miejscu, czyli tutaj w budynku Starej Straży.
I to ta akcja Szlachetnej Paczki jest zawsze raz w roku przed świętami Bożego Narodzenia, czy jest więcej cykli w ciągu roku, gdzie można pomagać?
Tak naprawdę Szlachetna Paczka odbywa się raz do roku, właśnie w okresie przedświątecznym. Nazywamy to u nas weekendem cudów. Jest to taki weekend, podczas którego właśnie rozwozimy wszystkie dary, prezenty. Zawsze Szlachetna Paczka była raz do roku. Natomiast ten rok jest wyjątkowy z racji na zaistniałą sytuację w kraju. Było coś takiego jak Szlachetna Paczka dla Ukrainy. Była to taka akcja jednorazowa, pierwszy raz w tym roku, która miała miejsce w czerwcu. Natomiast zawsze co roku było to w okresie przedświątecznym.
A skąd wolontariusze mogą się dowiedzieć, no, w jaki sposób pomóc, co jest potrzebne, w jaki sposób zbieracie dane, co dla danej rodziny i w ogóle skąd bierzecie te rodziny, z MOPS-u czy z jakichś innych instytucji? Jak to wygląda?
Jeśli chodzi o potrzebujące rodziny, dostajemy informacje od różnych instytucji. Na ogół są to GOPSy, MOPSy, przede wszystkim też szkoły, ale dostajemy też takie informacje od osób prywatnych, od sąsiadów, od znajomych, że jest taka właśnie potrzebująca rodzina na danym terenie. Wtedy jedziemy, sprawdzamy to, czy ta rodzina rzeczywiście potrzebuje tej pomocy i zaczynamy działać.
Czyli w tym momencie będziecie działali w grudniu już do końca, do świąt, do końca roku? Jak to będzie wyglądało w tym roku?
W tym roku będzie to wyglądało podobnie jak w poprzednich latach, czyli wszystkie paczki, które dostaliśmy już na ten moment od darczyńców, będziemy rozwozić podczas weekendu cudów, który w tym roku przypada na 11 i 12 grudzień. W tym czasie rozwieziemy wszystkie paczki i tutaj nasza rola tak naprawdę myślę, że się kończy.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Czy się przedstawić?
Dzień dobry, nazywam się Marciewska Katarzyna, jestem wolontariuszem Szlachetnej Paczki już 6 lat.
Proszę powiedzieć, bo tutaj widzę i pralka chyba bodajże, tutaj jest komoda duża. Proszę powiedzieć, to są wszystkie takie sprzęty, które są nowe. Jak to wygląda, jeśli chodzi o darczyńców? Przynoszą nowe sprzęty, używane?
Zazwyczaj to powinny być wszystkie nowe sprzęty. No, czasem się zdarza, że używane, na przykład jak są jakieś tam meble, łóżka, coś w tym rodzaju, no to mogą być to używane, jeżeli nie są zniszczone, że wyglądają dosyć, dosyć dobrze. Ale przeważnie tak jak takie pralki, zdarzają się lodówki, kuchenki gazowe, no różne rzeczy. No to przeważnie jak już rodzina jest wybrana przez darczyńcę, no to stara się, żeby wszystko to było nowe kupione.
Ja widzę tutaj numery, czyli ochrona danych osobowych RODO jest, bo widzę, że są numery, czyli to ten dany numer odpowiada dla danej rodziny.
Dla danej rodziny tak. Dana rodzina ma nadany właśnie numer, tak jak jest tutaj, taki. I to jest kod rodziny i Rodzina, która robi właśnie tą paczkę, znaczy rodzina, darczyńcy, bo to ogólnie tak, albo jest rodzina, albo znajomi wspólnie, albo jakaś firma wybiera i robią te paczki, jest ilość paczek napisana, tak jak tu jest na przykład o 7 z 9. Jest 9 wszystkich paczek i każda jest ponumerowana, tak żeby nie było, że braknie jakiejś paczki, żeby później nie było jakichś niedomówień, że czegoś brakuje, że ktoś coś wziął, tylko każda paczka jest oznaczona kodem i numerem paczki.
Czyli nie jest to typowo numer paczki, tylko numer identyfikujący daną rodzinę.
Tak, tak dokładnie.
Proszę mi powiedzieć, w tym roku dużo jest takich gabarytowych paczek, czy te, które obecnie widzimy, czy jeszcze coś jest dalej?
Tutaj mamy w tej chwili przywiezione dla dwóch rodzin. No to gabarytowo, no powiem szczerze, że w tym roku no nie mamy dużych gabarytów takich, ponieważ nam opisy sporo poobcinali, które miałyśmy wpisane, potrzeby kluczowe, tak jak na przykład tutaj jest pralka, czy tam miałyśmy lodówkę, czy coś. Zmieniali nam opisy tak, że na przykład z lodówki musiałam zmienić na garnki. Także no nie ma takich dużych, no wiadomo, jakie są czasy.
Rozumiem, a ilu rodzinom pomagacie w tym roku?
W tym roku mamy 12 rodzin i wszystkie te rodziny udało nam się, że mają swoich darczyńców. Dzisiaj nawet ostatnia rodzina została wybrana.
Czyli mam rozumieć, że teraz w grudniu będziecie przewozić w dniu dzisiejszym te paczki dla rodzin, tak?
Tak, mamy dzisiaj, zaczynamy. Jeżeli komuś się uda, to dzisiaj, jak nie, to mamy sobota, niedzielę. Na to to jest taki zwany weekend cudów w Szlachetnej Paczce.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, dziękuję.
Szlachetna Paczka, bo tworzą tą akcję szlachetni ludzie. To tu na tym spotkaniu Szlachetnej Paczki dowiedziałem się od wolontariuszy, jaka jest rzeczywista bieda wśród naszego społeczeństwa. Żyją między nami ludzie w skrajnym ubóstwie, którzy z różnych powodów nie radzą sobie w życiu. Tu poznałem historię pani, która ma zasiłek w wysokości 350 zł i jak z tego można przeżyć, a dług w wysokości 5000 zł jest po prostu nie do spłacenia przez tą osobę. Tą i wiele innych historii usłyszałem od radnej naszego powiatu, pani Hanny Mitki Marszalik, która bardzo jest zaangażowana w pomoc ludziom potrzebującym. Umówiliśmy się na spotkanie, w którym przybliżymy problemy naszych mieszkańców. Być może wspólnie znajdziemy jakiegoś darczyńcę, który pomoże tej pani wyjść z tego koła zadłużenia, praktycznie nie do zlikwidowania przez nią samą. Zachęcam wszystkich Państwa do pomocy poprzez akcję Szlachetnej Paczki. Pamiętajmy, że dobro zawsze wraca.